Ty tylko ultra i ultra. Wracaj na biegi uliczne, mówili. Będzie fajnie. Hej, ja jestem Bartosz, a wy oglądacie kanał Run and Fly. Po wybuchu pandemii biegi uliczne nie były mi po drodze. Nie chodzi nawet o wirusa, bo przecież w innych wydarzeniach zbiorowych brałem udział. Jakoś straciłem nimi zainteresowanie. Trwało to 3 lata, ale za namową przyjaciół zdecydowałem się. Tyle, że jak mam się ścigać, no to trzeba się przygotować. Była końcówka września, musiałem się zdecydować na jakiś start. Padło na dobrze ocenianą Wiązowną. Start był pod koniec lutego. Trasa podobno szybka. No, zobaczymy. Ostatni raz szybko biegałem w maratonie warszawskim w 2019 roku na jesieni. Biegi ultra traktuję jako przyjemność, tam się nie ścigam. Zdecydowanie brakowało mi więc prędkości. Wiedziałem, że bez dobrego planu się nie obejdzie. Posiadam zegarek Garmin, a ten producent oferuje plany treningowe na 5 km, 10 km oraz półmaraton. Po wybraniu dystansu system zapyta się o to, ile biegacie tygodniowo, w jakim tempie biegacie oraz jaki jest Wasz cel. Wybieracie, którego trenera chcecie, u mnie akurat padło na Jeffa Gallowaya, oraz określacie, w które dni chcecie trenować. Na koniec zostaje wybranie daty biegu i macie gotowy plan. Ogromną zaletą takiego planu jest fakt, że w zegarku automatycznie będą się Wam pojawiały jednostki treningowe. Wam pozostaje jedynie pójść i biegać. Co jakiś czas pojawią się też filmy po angielsku opisujące jednostki treningowe oraz dające dobre rady. Są też krótkie artykuły odnośnie konkretnych faz treningu. Warto ich nie pomijać, szczególnie te osoby, które nie mają dużego doświadczenia w bieganiu. Jako pierwszy trening, nieważne z którym trenerem będziecie biegać, jest badanie waszego wytrenowania. Jest to 5-minutowy bieg, który ma określić waszą kondycję. Nie wiem, na ile system analizuje te biegi, ale po wykonaniu planu zawsze możecie taki test powtórzyć i zobaczyć, ile wam to dało. Treningi z Gallowayem są dość specyficzne. Jeff wypracował swoją autorską metodę, nazywaną metodą Gallowaya lub Run Walk, polegającą na naprzemiennym bieganiu i chodzeniu. Najważniejsze w niej jest to, że stosujemy ją od samego początku, kiedy nie jesteśmy jeszcze zmęczeni. Teoretycznie dzięki temu organizm nie męczy się tak bardzo jak przy bieganiu ciągłym. Chociaż może się to wydawać mało wydajne, Jeff w ten sposób przebiegł maraton w czasie 2 godziny 16 minut, co mile miał przerwę na marsz. No, imponujące. No dobra, ale wróćmy do treningu. Przez 20 tygodni mój trening nie zmieniał się za bardzo. We wtorki zawsze biegałem 6 razy 800 metrów w tempie startowym z 3-minutowymi przerwami na marsz. W czwartki były podbiegi lub magiczna mila.
Jestem po trzecim treningu przygotowującym mnie do życióweczki w półmaratonie i mam nadzieję w maratonie. Dzisiaj były podbiegi, było ćwiczenie rytmu, ćwiczenie glida. Tak to nam Galloway nam wymyśla. Także zobaczymy, jak będzie dalej.
Jestem sam ciekaw.
W niedzielę długie wybieganie albo serię z szybkim tempem. U mnie to około 4 minuty na kilometr.
Jest wtorek, a ja w niedzielę biegłem Bizona 100 km, także dzisiejszy trening łatwy nie był. Nogi sztywne, w zasadzie jak stal. Także no, lekko nie było, ale trzymam się planu. Mam nadzieję, że się opłaci. Także.
Ja dodatkowo biegałem jeszcze w środę i w piątek razem z żoną w jej tempie. Ona również przygotowuje się do półmaratonu. Biegaliśmy jej jednostki treningowe. Każdy trening poprzedzony jest rozgrzewką, a wszystkie, poza długim wybieganiem, miały jeszcze dwa dodatkowe ćwiczenia zaraz po rozgrzewce. Pierwszym było to ćwiczenie na tempo. Jest to 30 sekund w kadencji 150 na 200, po czym następuje 30 sekund przerwy na marsz. Drugim ćwiczeniem był tak zwany glide, polegający na przyspieszeniu z marszu do szybkiego biegu, po czym powolne wyhamowywanie i przejście do marszu. Trochę jak rzucenie luzów w rozpędzonym samochodzie. Każde z tych ćwiczeń było powtarzane 4 razy. Po tym następowała konkretna jednostka treningowa, a na koniec było 5-minutowe wyciszenie. Podbiegi polegały na 15-sekundowym biegu pod górkę w szybkim tempie, minutowy odpoczynek w marszu lub truchcie oraz 15 sekund biegu w dół. Na początku planu wykonywałem 6 takich powtórzeń, a na koniec było ich 10. Rozbieganie rozpoczęło się od 12 km, a najwięcej nabiegałem 30, co przy planie na półmaraton jest dla mnie dość dziwne.
Dzisiaj pan Galloway uraczył mnie treningiem dość lekkim. Wyszło 16 chyba kilometrów. Natomiast moją kochaną małżonkę, tak zwane wypieki Beaty, 30 kilometrów. No to trochę padało, dość chłodno, a dziewczyna biega. Także rzeźnik, nadchodzimy.
Oczywiście można ten dystans zrobić metodą run walk, co zdecydowanie ułatwia sprawę osobom, które normalnie takich dystansów nie biegają. Jednak dalej 30 km przy planie na półmaraton to dość dużo. A magiczna mila to dość krótki trening, który służy na sprawdzeniu swoich postępów. Macie przebiec jedną milę tak szybko, jak to możliwe. Co 2 tygodnie widać więc, czy kondycja Wam się poprawia, czy nie. No i jednostka, która dla mnie była prawdziwą torturą. Biegi z szybkim tempem. Odbywały się one w niedzielę na zmianę z długim wybieganiem. Pojawiały się co 2 tygodnie. Już pierwszy trening pokazał, że to nie są przelewki. 6 serii biegu z tempem 4 minuty na kilometr. Na wyścig miałem zaplanowane jakieś 4:20 oraz 3 minuty odpoczynku w marszu. Ja pomiędzy seriami starałem się truchtać, niestety nie zawsze się to udawało. I o ile 6 serii mogłem jakoś przełknąć, to następny taki trening podnosił poprzeczkę i zwiększał ilość powtórzeń.
Szósty z 20 tygodni treningów z Gallowayem skończony. Dzisiaj miałem 8 serii po 800 metrów w tempie 4:0. Dla mnie strasznie trudny trening. O, jestem zmęczony jak cholera, ale widzę postępy. No, także dalej liczę że życióweczka w półmaratonie i może w maratonie wpadnie. 8 tygodni treningu z Gallowayem za mną. Dzisiaj był trening z tych najtrudniejszych. 10 odcinków po 800 metrów po 4 minuty na kilometr. Razem wyszło 16 km, cały trening godzina 20, więc 4,56 średnia. I o dziwo było lepiej niż 2 tygodnie temu, kiedy miałem 8 takich odcinków. Więc widzę poprawę, także ciągnę dalej.
Po 10 takich seriach myślałem, że umrę, a to była dopiero połowa planu.
Hej, jestem w połowie mojego treningu do <clears throat> półmaratonu. Dzisiaj był dość ciężki trening, 12 serii po 800 metrów w tempie 4:0, ale poszło całkiem nieźle.
Skończyło się na 16 takich seriach. Szczerze powiem, był to chyba najtrudniejszy trening w moim życiu.
Hej, wczoraj miałem mieć duży trening, 14 razy po 800 metrów w tempie 4:0 pod półmaraton, ale zaczęło padać. To ta niedziela, kiedy całość zasypało i bałem się, że sobie coś zrobię, plus trochę zmęczony jestem po ostatnim tygodniu. No więc dzisiaj nadrabiam. Co prawda zwykły trening, ten trening, który odpuściłem, przerzuciłem sobie na następny tydzień. No a dzisiaj sobie tak spokojnie biegam, no i patrzcie, po prostu jest pięknie. Ale trzeba kopać się za śniegiem. Także idę walczyć dalej. Coraz bliżej święta, a ja robiłem dzisiaj zaległy trening sprzed tygodnia. 14 razy 800 metrów w tempie 4:10. 4:0 nie dałem rady niestety. Ciężki trening, dużo śniegu, więc trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć, żeby sobie jakiejś kontuzji nie załapać. Niestety dużo biegania po ulicy. Samochody na mnie migały światełkami, no ale cóż, trudno, nieodśnieżone chodniki, także walczę cały czas z treningiem. No i święta coraz bliżej, choineczka, także pozdro. No panie Galloway, trochę pan dajesz do pieca tymi treningami. Dzisiaj było 16 odcinków po 400 metrów w tempie w okolicy 4 minuty na kilometr. No oczywiście nie udało się utrzymać takiego tempa. Może nie oczywiście, ale nie udało się. W jedną stronę był wiatr, więc było tak 4,8, 4,12 nawet. Z powrotem było już trochę lepiej. Trochę chodzenia było pomiędzy. 2 godziny razem wyszło. 23 chyba kilometry jakoś było. 23,5 nawet. Także no ciężki trening. No i zobaczymy jeszcze, co mi tam pan Galloway dorzuci.
Na razie idę według treningów. Pozdro.
Pod koniec planu treningi się trochę zmieniły. Oczywiście dystanse zaczęły maleć, pojawiły się również połączenia magicznej mili, serii z tempem docelowym, to te 6 na 800 metrów w tempie startowym, albo krótkie biegi tylko z ćwiczeniami tempa i glide, za to zwiększona ilość powtórzeń. Trening zakończył mi się 3 tygodnie przed startem. Rozpisałem sobie samodzielnie podobne treningi i starałem się utrzymać formę. Tydzień przed startem dopadł mnie rotawirus. Gorączka, wymioty, biegunka. Liczyłem tylko na to, aby w tydzień dojść do siebie. W tygodniu poprzedzającym zrobiłem tylko 2 krótkie biegi, aby nogi się nie zastały. W niedzielę 26 lutego pojawiłem się na starcie. Pogoda była według mnie całkiem niezła, nie było za zimno, jedynie można się przyczepić do wiatru, który w drugiej części trasy wiał w twarz. Założeniem na bieg był negative split, czyli wolniejszy początek i przyspieszanie w trakcie. Bieg rozpisałem w zegarku, korzystając z funkcji pace-pro. Sprawdza się ona u mnie podczas biegów ultra i stwierdziłem, że użyję jej również tutaj. Podczas biegu zegarek co kilometr zmienia zaplanowane tempo na dany odcinek. Rozpocząłem w okolicach 4:27, a kończyłem w 4:14. Taka strategia nie wszystkim odpowiada, jednak dla mnie, jeżeli jest poprawnie wykonana, znaczy nie zacznę za szybko, umożliwia faktycznie przyspieszenie w drugiej części biegu. Do tej pory wszystkie moje życiówki zrobiłem właśnie w ten sposób. Ustawiłem się przed zajątem na godzinę 35, czyli teoretycznie z osobami, które powinny biec podobnie. Tak też się stało. Co prawda wyprzedziłem trochę osób, ale też spora ich liczba wyprzedziła mnie. Gdy biegniesz korzystając z funkcji pace-pro, nie trzeba zmieniać ekranu na zegarku. Widzę, jakim tempem biegnę dany odcinek, jakie tempo powinienem mieć, dystans, który przebyłem oraz ile mi brakuje lub ile mam zapasu do planowanego czasu. Nie ma na nim co prawda zwykłego stopera, ale szczerze powiem, zupełnie go nie potrzebowałem. Tym razem zegarek nie przekłamywał, odliczał kilometry prawie idealnie z tablicami organizatora, więc nie musiałem brać poprawki na błąd GPS. Do 15 kilometra zrobiłem 30 sekund zapasu. Niestety wiatr w twarz oraz podbiegi trochę mnie spowalniały. Zapas topniał, a jedynie co mogłem zrobić, to utrzymać już dość wysokie tempo. Zabrakło siły, aby jeszcze przyspieszyć. Na ostatnie kilkaset metrów wykrzesałem z siebie to, co zostało. Wbiegłem na metę z czasem godzina 32 minuty 12 sekund. Zabrakło 12 sekund do planu marzenie, ale dla mnie dalej to rewelacyjny wynik. Oficjalna życiówka poprawiona o prawie 8 minut, a nieoficjalna o 2. Jeżeli chodzi o sam bieg w Wiązownej, to zdecydowanie warto tutaj biegać. Trasa faktycznie jest szybka, punktów z wodą jest sporo, a organizacyjnie niczego nie brakowało. Jeżeli ktoś się chce sprawdzić po zimowym sezonie, to zdecydowanie polecam. Podsumowując zaś trening z Gallowayem, no to nie są to przelewki. Sumiennie wykonany daje rezultaty, w końcu doprowadził mnie do mety i przygotował na zaplanowany czas. Jedyne, czego mi zabrakło, to dłuższego biegu, powiedzmy około 15 km w zaplanowanym tempie lub trochę szybciej. Taka jednostka treningowa pomogłaby mi się oswoić z prędkością i przygotowała głowę na taki wysiłek. Niestety przed startem nie wiedziałem, czy wytrzymam to tempo i wpływało to trochę na moje morale.
Oczywiście ten plan nie ma porównania z osobistym trenerem, z którym możecie porozmawiać, zmienić plan w zależności od samopoczucia lub wyniku. Tutaj teoretycznie system sam reaguje na wasze wytrenowanie, ale to dalej tylko algorytm, który może się nie sprawdzać. A największą zaletą jest fakt, że jest darmowy dla posiadaczy Garminów. Treningi same wpisują się w kalendarz, pojawiają się w zegarku. No i jest to zdecydowanie motywujące. Jeżeli podobają się Wam moje filmy, zapraszam do klikania lajków, włączenia subskrypcji. Możecie mi kupić kawę lub piwo, a możecie mnie również poczytać na stronie runandfly.pl. Następny sprawdzian w półmaratonie warszawskim. Tym razem ja będę robił za zająca dla mojej żony, która również po planie z Gallowayem będzie walczyć o swoją życiówkę. Jeżeli ktoś z Was się wybiera, to wypatrujcie mnie na starcie. Z chęcią przybiję piątkę. To co? Do zobaczenia na trasie.